Ta trochę baśniowa, trochę księżycowa kraina to Kapadocja. Wiele milionów lat temu wybuch wulkanu pokrył całą okolicę grubą warstwą lawy i pyłu wulkanicznego. Przez kolejne tysiące lat woda i wiatr zrobiły swoje, pozostawiając niezwykłe formacje skalne. Jestem w miejscu, które nosi nazwę Doliny Miłości. Romantyczna nazwa. Skąd ta nazwa? No cóż, jak mówią, jeden obraz warty jest więcej niż tysiąc słów. Nazwa Kapadocja pochodzi z języka staroperskiego i oznaczała krainę pięknych koni. Dziś to Turcja, ale kiedyś to była kraina, w której rzeczywiście mieszały się bardzo różne kultury, nacje i cywilizacje. Właśnie Persowie, potem po nich przyszli Grecy, Rzymianie, wreszcie bardzo szybko pojawili się tu chrześcijanie, którzy stworzyli na tych terenach centrum swojego życia religijnego. Kto by pomyślał, że tak wyglądało centrum chrześcijańskiego świata? Kiedy tworzył się Kościół, apostołowie rozeszli się po okolicznych krainach, okolicznych oczywiście od Jerozolimy. I część z nich przybyła tutaj. Święty Jan, święty Paweł głosili tu Ewangelię. Chrześcijaństwo było czymś zupełnie nowym. Było dobrą nowiną, ale było też nową religią. Dlatego wyznawcy nowej religii musieli szukać schronienia i bezpieczeństwa w miejscach, które nie rzucały się w oczy. To w tej skalnej dolinie ojcowie Kościoła, jak nazywano twórców życia zakonnego, zbudowali dwanaście kościołów na cześć dwunastu apostołów. Z zewnątrz mogłoby się wydawać, że to zwyczajne skalne jamy. Wchodzisz do środka, nic podobnego. Kawał pięknej chrześcijańskiej architektury. Podobne kościoły budowane były także na zewnątrz, ale te są wydrążone, a właściwie nawet wydłubane w tej miękkiej, wulkanicznej skale, w tufie. Mnisi budowali tutaj kolumny, wznosili arkady, kaplice, ołtarze. Wszystko to potem ozdabiano malowidłami. Co ciekawe, podobne budowle z tej samej epoki znajdujemy również w innych krajach, na przykład w Etiopii czy w Armenii.